Cześć, jak już zapewne wiecie z tytułu, odpalam nową grę. Nowe... No, nową serię. I wydaje mi się, że to będzie spoko gierka. Graficznie troszkę przypomina filmy z Pixara albo Disneya. Więc wydaje mi się, że to będzie miła, relaksująca podróż. <laughs> No, ale to się okaże. Eee, no i z tej strony Szyrki i zapraszam Was do nowej serii. I teraz tak. Eee, przewodnik dusz. Umiejętność lotu ładuje się przy otrzymywaniu. To jest chyba normalny poziom, co? Przewodnik dusz. No dawaj, najwyżej się zmieni poziom. <laughs> Dobra, gamma przesuwa jest ledwo widoczne, więc ledwo widoczne mam prawie że teraz. To co, w tej grze nie ma H D R-u? Zaimplementowanego? Dobra, nieważne. Unikalne drewniane maski są rzeźbione ku pamięci zmarłych. Umieszczone we świątyniach maski stopniowo zamieniają się w pył, symbolizując spokojne przejście duszy do kolejnego życia. Nie wszystkie dusze mogą przebyć tę ścieżkę samotnie, niekiedy walcząc z tragediami ze swojej przeszłości stają się niebezpieczne. Mistrzowie, których się wzywa do pomocy tym... Bla, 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 bla. <laughs> Czyli krótko mówiąc, na to wychodzi, że muszę pomagać duszom, tak? Żeby przeszły tam, gdzie mają iść. Tak? Dobrze zrozumiałem? Albo źle zrozumiałem? A to jest nasza bohaterka. No powiedzcie mi, no pięknie to wygląda. Prawie jak bajka. Wciśnij L jeden, aby pulsować. Wow, super. Nie wiem, czy nie będę musiał głośności zmienić. Ale chyba już to zrobię. Dźwięk. Tak będzie git. Jak to kurde fajnie wygląda. Gra ma dwie, dwa tryby. Tryb wydajnościowy i tryb... Jaki? Graficzny? Brakuje mi słowa. No, ja wybieram zawsze wydajnościowy, bo pięknie mi się gra w trzydziestu, w sześćdziesięciu F P S-ach. Wolę sześćdziesiąt niż trzydzieści. A grafika aż takiego wielkiego znaczenia dla mnie to nie ma. Nie musi być ekran fez, nie musi być ekran żyleta, ale wystarczy, że jest, jest ok. A lepiej niż ok, ale że jest sześćdziesiąt klatek.
Kurde, fajnie to wygląda, no. Ale jakiś taki dziwny wstępniak, nie? To jest... Dobra, nieważne. Ciekawe, kto to jest. Zmarła dusza. O, jakaś woda tu jest. Pięknie. Jakieś oczko, czy jakby to nazwać. Jest to ten Hades, czy ten, no. Kurwa, jak się to nazywało znowu, gdzie tam Hades był królem. Piekło? Nie, oni to inaczej nazywali, nie? Grecy. Gdzie był ten, ten taki na tej... Ee, na tej, na, na tym, na tej łajbie, stateczku małym. Na łódce bardziej, o, co, musiałeś mu dać monetę, żeby cię przyprowadził do... Dobra, nieważne, bo mnie prowokujecie, no. <laughs> Świat zmarłych to się nazywało chyba. Tak, tam Hades był swoim królem. Swoim królem był po prostu. Dobra, co mam tu zrobić? To muszę pewnie stanąć i sobie zrobić taki bajer, nie? Mówiłem. Ale super, gra mi tego w ogóle nie podpowiedziała. To mi się podoba. Ja nie lubię takich prostych gier, gdzie się za rączkę trzyma gracza i mówi się idź tu, idź tam, zrób tak. Nie, wolę właśnie coś takiego, że musisz troszkę pokombinować, nie? Co dalej zrobić? Może przez to, że ja jestem starej daty graczem, gdzie po, pierwszy raz co grałem to na Pegasusie, później na Playu i itp. itd. O, a tu jest jakiś jakiś przystojniak.
Why have you come?
I sense suffering here, Spirit. Do you need help?
Pomocy? No, to jakiś chyba...
You know nothing of suffering.
To jakiś chyba, kurde, zły.
This is my home, my village.
Hades. <laughs> Teraz to Hades.
Turn back, spirit guide.
O, my jesteśmy przewodniczką dusz, dobra, fajnie. Wykonać lekki atak, czy się dwa, wykonać ciężki atak. Jakie fajne stworki. Jak ona jest, kurde, gibka, ty. Wartka jest, no. Wartka, wartka. Patrz. Ej, prawie jak Devil May Cry, co? <laughs> Wciśnij kółeczko, aby zrobić unik. Dobra, dawaj jakieś kombo, nie? Cyk. Te stworki troszkę mi przypominają, bo jest taka gra, co się nazywa Senju. Senju? Jest to taka, gramy taką panią, chyba wikingą, to się, wi, wikingą właśnie, czy to się odmienia? Wiking, ale babką gramy? <laughs> Nie wiem, czy dobrze mówię.
I tam są właśnie podobne stworki. Ta pani w ogóle ma takie jazdy dziwne, że ona ma takie mm, chorobą, chorobę psychiczną, co słyszy głosy w głowie. Pani Wiking. O, może tak to, tak ją nazwę. To nie jest jakaś gra triple A, ale nawet spoko. Fajna walka tam jest w tej grze. Fajny system walki. Już wam nie wytłumaczę wam do końca, jak to, na czym to polegało, bo nie pamiętam, ale tak inaczej niż na przykład teraz, nie? Wciskać jeden, wciskać drugi. Tam troszkę inaczej jest zrobione. No i produkują ci sami twórcy drugą część, ale kiedy wyjdzie, nie mam pojęcia. Z tego jeszcze mogę dodać, że ta pierwsza część Senju wyszła tylko na PlayStation, nie, właśnie nie wyszła na PlayStation, a wyszła na Xboxa i na komputery. Dobra, ale ładnie to wygląda, podoba mi się. Okej. Schodami do góry, do nieba. O, coś mi się wydaje, że teraz będą ładne widoczki. No, nawet spoko. Myślałem, że taka panorama się pokaże czy coś. Tej krainy, gdzie jesteśmy. No ale dobra. To jest chyba tarcza, co? Albo i nie. Ładnie to wygląda. Dobra, powtarzam się. Czyli już wiemy mniej więcej, kto jest naszym przeciwnikiem. A tam jakoś kurde robactwo jest, widzieliście? Co tam za dzieciuchy były? Dzieciuchy, karaluchy. Lisek. To mi troszkę przypomina natomiast grę Ghost of Tsushima. No, ale dobra, takie lekkie skojarzenie. Interakcja. O, i są jakieś dzieciuchy, patrz.
I saw him here somewhere.
Ale w ogóle jaki oni mają kolor włosów? To są kosmici, ty.
Hmm.
Maja z Marsa.
Where did he go? Mm-hmm.
Patrz, bebok. <laughs> Co to jest? Za maś. Smoła. Smoluch. <laughs> Od dzisiaj jesteś smoluch mały. Ojeju, pak on ma fajne moce.
Co ty mówisz, nie?
Hi there.
Wałek. Fes, oni znikli. No nieźle, ale dawaj smolucha te. Wciskaj pulsujący L jeden, aby wejść w interakcję z duszkiem rota. Dawaj mały. Jaki fajny. Jakie gnojstwo małe.
Hi.
Hm.
Oh, it's all right. What happened here, little guy?
Stracił przyjaciół chyba. O, coś się tam, kurde. A, coś się tam świeci jej na dłoni. Smoluch! Przybij pionę! Te, smoluch nas poprowadzi. Okej, może się tu jakoś porozglądam, coś tu ciekawego jest, czy nie ma nic. Poszukaj więcej rotów na tym obszarze. Dobra. No i nic tu nie ma. O. Naciśnij dwa razy, aby wykonać podwójny skok. Kiedyś tak było, no. Kiedyś platformówki tak miały, często i gęsto, że miały podwójny skok. Teraz się chyba troszkę odeszło od tego, ale też nie ma tyle platformówek chyba, co kiedyś się produkowało.
There she is! Run!
Po. Jest kolejny. Ja, to jakiś taki grubszy jest.
How you doing?
Przypomina mi... Kogoś mi przypomina, no. Okej. Teraz tak, w prawo czy w lewo? Okej, te dzieciuchy poleciały. Albo tam mogę jeszcze iść. Tam w ogóle jakieś... O, ja już widzę, mam trzy, ście- trzy ścieżki, gdzie mogę iść. No to grubo. O, kolejny smoluch. No tak samo wygląda jak wcześniej. Jak ten, ten wcześniejszy, wcześniejszy. Dobra, chyba tu się przejdę.
Hi, Kenny!
Tam też idzie iść, nie? Dobrze widzę?
Ciekawe, czy to jest w ogóle gra z otwartym światem, jak Assassin's Creed. Oby nie, kurde, tak niekoniecznie mi się dobrze nagrywa te gry. Kichnij.
Oh, bless you.
Okej, no ale... Tańcz? Aha, ja mogę mu mówić, co on ma robić. No co? To ja nie mam czasu, chłopie, na takie rzeczy. Okej, tu nie ma nic.
Run quick!
Szybko! Ale tam nie chcę za tymi karaluchami iść. <laughs> Nie, no nie mogę tak nazywać małych dzieci, nie? Oczyścić serce martwej strefy. Więcej rotów, czyli pewnie potrzebuję pięć smoluchów. Ej, myślałem, że to... Aha, ona jeszcze może biega sprintem, no to kurde. Okej, ale nic się nie stało. Myślałem, że tu będzie jakaś, jakaś jaskinia czy coś, ale nie jest. Dobra. Czyli potrzebuję więcej, żeby to oczyścić, tak? Potrzebuję ich pięć, a mam trzy. Czyli jeszcze dwóch. Może jak pójdę za tymi moimi dzieciakami, to... To znajdę pozostałych. Nie ma nic. Jakaś skrzynka. O! Pięknie. Jeszcze jeden. Znowu tak samo wygląda. Kule, myślałem, że każdy będzie inaczej wyglądać. Ale o, gdzieś jednego ominąłem, bo tu już nikaj, kurde, iść do przodu nie idzie. Chociaż może do góry. Nie no, stąd przecież wróciłem. Ty, kaj mam iść? Powiedz mi, kaj ja mam iść? Hmm.
No nie jest, no potrzebuję jeszcze jednego. Ale ja nie wiem, czy tu na przykład nie będzie, ej, bo tu coś tak jakby wyglądało, jakby coś tu miało być. Chyba że tu. O, tu muszę stanąć. Cyk, cyk i cyk. Szybko! Pięknie, pa. Tam będzie ostatni. Czarnuch. Pięknie. Powiem wam, teraz mi się tak przypomniało, że są czasem, wrzucają deweloperzy mniej, rzadziej niż częściej. Jeszcze taki tryb, który się nazywa, <laughs> czy który się nazywa, który pozwala grać w czterdziestu F P S-ach i w lepszej grafice. I nie jest to ani sześćdziesiąt, nie jest to ani trzydzieści, ale powiem wam, że robi robotę. Także twoja drużyna pomocników urosła i masz teraz dostępność jedną akcję rotów. Naciśnij kwadrat, aby nasłać roty na obiekty otoczenia. Zbieraj roty, aby, aby zdobywać poziomy i otrzymać więcej. Aha, czyli muszę ich zdobywać, żeby otrzymać poziomy. No dobra. No, tryb czterdzieści F P S-ów. Powiem wam, robi robotę. Nie jest taki płynny jak sześćdziesiąt, no logika. Ale jest naprawdę odczuwalnie lepszy niż trzydzieści. I w tym trybie grałem w nowego Horizon Forbidden West. W ogóle z polecenia z kanału... Jak on się nazywał? Spowiedź u Heretyka i powiem wam, bo on mówi właśnie ten gościu, że, że poleca też ten tryb, że jest spoko, a że lubi grać w, z tego co kojarzę, w sześćdziesięciu F P S-ach. Ale spokojnie przesiadł się na ten tryb czterdzieści F P S-ów i grał, grało mu się bardzo podobnie do tego trybu co w sześćdziesięciu i z lepszą grafiką. No i faktycznie, ej, przerzuciłem sobie na ten czterdzieści klatek i no gra ładnie wyglądała, o dużo, dużo ładniej, no może nie dużo, ale ładnie wyglądała, tak odczuwalnie. No i ta płynność też była taka właśnie porównywalna do sześćdziesięciu. Bliżej sześćdziesięciu niż trzydziestu. No i kurde, jakby częściej twórcy robili takie tryby, to wydaje mi się, że bardziej, byłbym bardziej skłonny, żeby grać właśnie w, tych, w tym trybie czterdziestu F P S-ów niż w tym, w trybie sześćdziesięciu, nie? No a co dopiero trzydziestu. Dobra, bo tam taka fajna góra jest. A, była. Ośnieżona. Fajnie to wyglądało. A, zobaczę co tam jest. Może on już... Nie, niewidzialna ściana. A czy ona w ogóle potrafi nurkować? Chyba nie. Dobra. Cyk. Wysuń drążek w dowolnym kierunku, aby skakać między półkami. No, spoko.
Tam coś było? Nie. Dobra, widzę, że tu jest kolejny jakiś syf w terenie. Trzeba by oczyścić. O! Fight boss! Roty się wystraszyły i schowały. Atakuj wrogów, aby odbudować ich odwagę. W walce możesz wydawać odwagę, aby wykonywać akcje rotów. Krople odwagi mogą się formować w otoczeniu. Zbieraj krople odwagi pulsując lub dotknij ich, aby szybciej uzyskać odwagę. Dobra, no to dawaj, nie? Z tymi moimi. W ogóle jaki oni toporek mają. Roty są gotowe. Mogą one zniszczyć serce martwych stref lub wiązać wrogów. Wciśnij, aby szybko nasłać roty na obiekt otoczenia. Przytrzymaj... Wow. L dwa, aby wycelować, a następnie, aby związać wrogów. Kurwa. Jak to było? L dwa. Ale tak nie, niekoniecznie mi to. No patrz, co za kurde menda, no. Kurde, czemu nie mogę strzelić? Dobra. Kurde, chciałbym strzelić z tego łuku, no, nie potrafię. A czy w łuku z tej jej laski. Dziwne, no. Boże, jaki ona ma unik do tyłu. Zarąbisty. Dobra, zapomniałem, kurde, no, jakiś tak przycisk naciskało, żeby ona strzeliła.
Over there.
Roty mogą przesuwać niektóre obiekty w otoczeniu, aby kazać rotowi opędzić obiekt. Pokaż rotowi, gdzie ma iść, wskazując L dwa, a następnie wciskając. Aha. Ale to czekaj, no czekaj, no czekaj, no czekaj, no może tu? Aha, tu nie mogę, na czerwono jest. Ale mogę tu. Dobra.
Tam się chcę dostać, tam. Myślę, że tam trzeba iść. Albo chociaż po te ruty, smoluchy, jak się tam nazywają. Dobra, ale co my tu mamy ciekawego? Jedzenie? H P? Ciu, nie wiem co to było. Dobra, czekaj. A tutaj, ale patrz, tam też kurde. Tam też można iść, nie? Czy nie? Kurwa, dobrze, potrafię strzelić, no. Rozwalić tego się nie da.
There.
Dobra, no to jak tu, to tu, no. Okej. Ale kusi mnie, czemu ja tam nie mogę iść? Chyba że tam się dostanę później, co? Albo teraz. A, jakaś niewidzialna ściana, no nie, no to kurde, bele, to jednak tam się nie mogę dostać, ale ja bym chciał, patrz. Okej, jak się dostanę tutaj? Czy tu coś z prawej flanki jest? Ogólnie to ja mogę tam iść całkiem już do przodu. O! No nie mów mi, że ja tego...
Can you move that for me?
On mi to przesuwa. Heh, spoko typek. Ale właściwie po co? Kurde, ani tego otworzyć. Dobra, otworzyć, spoko. To jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze tu nie, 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 nie splądrowałem tutaj tego.
Can you pick that up?
To można fajnie. O, no i dobra, no to jak niewolnicy, nie? Jak takie typowe fizole. Fizyczne, małe, naiwne. Coś pięknego. Fizole. <laughs> Fizole, zazole. Dobra, i to tyle, tak? Dobra, to idziemy tam. Ty. Pięknie.
O, i znowu to dziadostwo jest. Jak tam z czasem? Dobra. O, jest i on. Kierownik. Kierownik zmiany jest.
Let me help you. I can heal these spirits and restore balance to the forest.
Ale on może nie chce.
I know your kind.
Kim?
You sense the power that flows through this land, but you do not fully understand it.
To może jakiś druid? Z Diablo. Jest to druid. O, małe się boją. Spokojnie, malutkie.
Death and corruption are all that remain here.
Tata was ochroni. Ale ma moc, ty. Trzeba go szybko skasować. Tak jest, mały. Zaraz się go pozbędziemy.
This land can be healed, but you cannot stay here, spirit. You must move on.
You are the one who does not belong.
Hm.
I will never abandon my people.
A jakich twoich ludzi? Ale ma... Laska ogarnięta jest. O, już wypuszcza, patrz. Kurde, jakieś dziadostwo. O, a to jakiś taki, kurde... Większejszy. Wciśnij przytrzymaj, aby zasłonić się tarczą. Tarcza to jest, no dobrze mówiłem. No to chłopie. O kurde, tak nie miało być. On mi to rozwalił. Co za wszosz. Aktywuj swoją tarczę w odpowiednim momencie, aby sparować atak przeciwnika. Pięknie, patrz. Widziałeś? Czyli to sparowanie się opłaca. Ej, nie wyszło. Ajajaj. Kurde, on mnie zabije zaraz. I jeszcze dostałem, ty. Ale ja bym chciał... Cyk, dobra, strzelanie z laski L dwa kwadraciok. Szybko trzeba to rozwalić, bo jak się kolejny pojawi, to no może być, kurde... Paruwa może być. <laughs> Parno. No i kolejny jest. No ale ten sam, nie, no dawaj mi innego, nie. I więcej jest. <laughs> Fajne takie gnojki małe. No, a tu mi się już kończy czas, pięknie.
You can come out. It's safe now.
Malutkie małe.
Look, Saya, she cleared away the poison.
Sajanin.
The little guys can eat it.
They love it.
<laughs> My name's Kena.
Kane.
What are you two doing out here, alone in the forest?
I don't know.
Don't worry about us. We've been here a long time and take care of ourselves.
Yeah, okay.
I can see that. You both look very strong. Do you know who that spirit was with the horned mask?
We don't know, but when he shows up, the girl's poison grows stronger.
Mhm.
Hey, what are you doing here in the forest?
I'm searching for the sacred mountain shrine. Can you take me there?
Świątynię gór. Spoko, spoko.
If you want to get to the mountain shrine, you have to help us with something first.
Pomóż. No i oczywiście, nie? Ręka rękę myje.
Our brother Taro was trapped deep in the forest.
Great idea, Saya.
Pomóż mu.
That'll be easy for her.
Będę pomóc, tak.
Did you see what she did to
Help us free Taro and we'll take you to the mountain shrine.
Okej. Dobra. Dobry układ, dobry deal.
Come on, our village is this way.
Jakby tego nie mogli za darmo zrobić. Ale patrzcie, coraz to więcej, coraz to więcej mam tych kurde małych, smolastych. Już osiem. No, a ja się powolutku z wami żegnam. Myślę, że to będzie dobra seria. Taki lekki, malutki, słodki odmóżdżacz. <laughs> Dzięki i do następnego.